Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Zapraszam na kolejną część porządków świątecznych. Tym razem zajmę się salonem. Miłego oglądania. W pierwszej kolejności, jak sami już wiecie, zaczynam od sufitu i ścian. Zazwyczaj używam do tego mopa suchego, ale w związku z tym, że tutaj mam te różne zdobienia, kurzawka była zdecydowanie praktyczniejsza. Ściągnęłam firanki i jeszcze, jak widzieliście, tam ściany właśnie pod firankami też sobie troszkę z tego kurzu wyczyściłam. No i zabrałam się za okna. Najpierw rolety przeczyściłam taką tą szczotką do ubrań i zawsze w pierwszej kolejności myję okna wewnątrz. Wodą z płynem do mycia naczyń przemyłam szyby i ramy, przetarłam na sucho. I tutaj, słuchajcie, to nie jest ten mój płyn, który ja zazwyczaj robię, ale no miałam taki płyn, który no jest też całkiem dobry, ale no jest kupny i no po prostu chciałam go już też wykorzystać, więc no troszkę go zmodyfikowałam, dolałam sobie trochę octu, troszkę <laughs> alkoholu i, i powiem Wam, że całkiem fajnie się mi nim myło, aczkolwiek i tak wolę ten swój. I gdy umyłam już w środku, to zajęłam się oknami na zewnątrz, myłam dokładnie w taki sam sposób. Po umyciu przetarłam parapety swoim płynem uniwersalnym, czyli łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody. I no na początku sama, ale zaraz dołączy do mnie mąż. Zabraliśmy się za witryny. Wszystko wyciągałam. Mąż tutaj <laughs> przyszedł na razie jeszcze w kamizelce, bo wychodził na zewnątrz. I on będzie mi te wszystkie naczynia przecierał. I powiem Wam, że my tych naczyń nie myjemy ze względu na to, że one używane są częściej niż raz do roku i zawsze są przemywane przed użyciem, więc niedługo i tak będą wyciągnięte. Także stwierdziliśmy, że nie ma sensu dokładać sobie dodatkowej pracy. Także gdy mąż przecierał to wszystko, ja czyściłam mebel w środku.
No i tak wygląda właśnie <laughs> to, co się dzieje za meblem. Odkurzyłam i wytarłam kurzawką, jak były jakieś takie małe pajęczynki czy coś takiego. No i przetarłam podłogę i listewki. I gdy ja układałam w tym pierwszym meblu, mąż przetarł mi lustro na górze i zaraz właśnie zacznie wyjmować naczynia z tej długiej witryny. I tym razem troszkę zamieniliśmy się rolami, ponieważ ja przecieram naczynia, a on mebel. Mąż odsunął witrynę, jak również przesunął mi komodę. Ja w tej komodzie nie będę robiła porządków, ponieważ była ona organizowana nie tak dawno temu i powiem Wam, że dzięki temu, że wcześniej to było zrobione, naprawdę takie porządki są zdecydowanie szybsze. Odkurzyłam za meblami i przetarłam. No i tu już meble wracają na miejsce. Ja jeszcze tylko przemywam szybki i układam wszystko z powrotem. Przemywam lustro i przecieram meble z zewnątrz.
Przecieram kaloryfer i powiem Wam, że zazwyczaj jakoś tak ten pokój dzielę sobie na dwie części, że najpierw zajmuję się tą częścią właśnie z meblami, ze stołem, a dopiero potem tą drugą. Tutaj jednak taka mała przerwa, ponieważ musiałam narzuty wziąć do prania. I wróciłam znowu do <laughs> tej pierwszej części, czyli do czyszczenia stołu i krzeseł. I najpierw zajęłam się tą częścią taką drewnianą. Po przetarciu tych krzeseł zajęliśmy się żyrandolem. Mąż mi poodkręcał wszystkie klosze. Ja je myję w zlewie normalnie wodą z płynem do mycia naczyń. Jak również przecieram każdą żarówkę i taką tą nakrętkę, <laughs> która przytrzymuje klosz. No i mąż wyciera cały żyrandol z zewnątrz. I gdy mąż zajmował się przykręcaniem kloszy do żyrandolu, ja wzięłam się za tą stojącą lampkę. Odkręciłam klosze, umyłam, jak również tutaj przetarłam żarówki, a mąż lampkę z zewnątrz. Żeby nie marnować czasu, mąż zajmował się tą lampką, ja zwinęłam dywan, który wytrzepał syn. Przetarłam ten drugi kaloryfer i listewki znajdujące się pod nim, jak również obok. Przy okazji wytarłam kurz z telewizora, głównie właśnie jeżeli chodzi o tył, i przetarłam taką prawie że suchą, delikatnie, delikatnie zwilżoną ściereczką. I zajęłam się narożnikiem. W pierwszej kolejności odkurzyłam. Powiem Wam, że tutaj w zasadzie prawie nigdy nikt nie śpi. Głównie tutaj siedzimy, oglądamy telewizję. I do czyszczenia użyłam płynu do mebli tapicerowanych. Przepis znajdziecie w opisie.
I czyściłam sobie to taką szczotką właśnie do ubrań. Powiem Wam, uwielbiam tą szczotkę. Ja ją kupiłam w Kiku, ona jest fajna ze względu na to, że nie trzeba tych kłaczków potem z tej szczotki jakoś, wiecie, rękami wyciągać czy myć, ponieważ ona ma taki specjalny pojemnik. Wystarczy, że się tą szczotkę ubrudzoną, powiedzmy, z włosów wkłada tam i wyciąga się czystą, więc naprawdę fajna sprawa, dwadzieścia parę złotych chyba kosztowała, także polecam. I w taki sam sposób oczywiście również wyczyściłam krzesła. Następnie odkurzyłam i bardzo Was przepraszam, że trochę mniej dzisiaj mówię, ale coś jestem przeziębiona i jak mówię więcej, to w pewnym momencie zaczyna mnie drapać w gardle i chce mi się kaszleć, także mam nadzieję, że wybaczycie mi ten jeden filmik. No i tutaj też Wam powiem, że jeżeli chodzi o kominek, też jakoś szczególnie nie, wiecie, nie angażowałam się w sprzątanie tego kominka, ze względu na to, że kurze i tak się ściera na bieżąco, a szyby kominkowej tak naprawdę nie było kompletnie sensu myć, ponieważ cały czas w zasadzie palimy i ona jest po prostu gorąca, więc no nie ma opcji, żeby ją nawet umyć. No i na koniec przetarłam podłogi, drzwi i tutaj y, niestety znowu mi się skończyła pamięć w aparacie, także nawet nie zauważyłam, szczerze powiedziawszy, że nie nagrywa mi się. Także drzwi umyte i mąż zawiesza firanki. No i tak pokój prezentuje się już po. Niestety nie zdążyły wyschnąć mi narzuty, ale mam nadzieję, że to Wam jakoś nie przeszkadza. Nie ma żadnej zmiany, no po prostu jest odświeżony. Także dziękuję bardzo za uwagę i do czwartku. Trzymajcie się, pa pa.